Łysy, jest okazja, dawaj na OLX-ie ktoś ramę do Harley'a i silnik do WLI tanio wystawił. Zaglądaj, jedziemy zaraz po temat.
Co ty gadasz? Takie okazje?
No, takie okazje tylko na OLX-ie. Cześć! Dzisiaj będzie odcinek o oszustwach i to słuchajcie, oszustwa na OLX-ie i to jeszcze przez ludzi z branży. To już w ogóle nie do pomyślenia. Jakieś 2 lata temu zostałem oszukany właśnie, <laughs> naciągnięty, kurczę, dałem się zrobić na ramę do Harley'a WLA. Zaraz wam opowiem tą całą historię, co tu się wydarzyło. <laughs> Słuchajcie, nie spodziewałem się, że ktoś znający się na fantach starych do Harley'a, do Indiana, do BM-ki, na zabytkowych motocyklach może wyłudzać pieniądze od nas, kolekcjonerów i fanów starej motoryzacji. No dla mnie to było niesamowite i wcześniej jak wiedziałem, że tam są jakieś różne naciągaczy wielu, jakby jestem informatykiem też i nie staram się być bezpieczny w sieci. Ale tutaj, słuchajcie, pojawiła się jakoś w 2000, ja mam tutaj wszystkie daty, bo sobie przygotowałem. Odcinek ten dzisiaj wpada dlatego, że dostałem list z sądu rejonowego z działu orzeczeń karnych. Także zaraz wam powiem, jaki wyrok zapadł w tej sprawie. Bo doczekałem się, myślałem, że nic się nie uda jak zwykle i tam wiele osób pokrzywdzonych mówiło, że nie ma sensu zgłaszać, a tu się okazuje, że jest sens zgłaszać takie nawet drobne przypadki. Zaraz wam będę tutaj też wklejał, gdzieś pewnie tutaj widzicie zdjęcia, na co się dałem nabrać, bo tych ogłoszeń było bardzo dużo, były różne stare właśnie motocykle, które kręcą nas i jak widzę, ja przeglądam często te ogłoszenia, wy pewnie też przeglądacie. I czasami jak taka okazja wpada, no to kurczę, człowieka nosi. <laughs> Ja dbam o to bezpieczeństwo, tak? I zawsze staram się sprawdzać, ale to podjarany tą ceną, bo tam rama chyba była za 2,5 tysiąca, co prawda zardzewiała cała, no ale że ja jestem fanatykiem rdzy, rdzawych diamentów, no to dałem się złapać. Napisałem oczywiście do gościa. Gość napisał, że odezwij się na WhatsAppie i na WhatsAppie, jak wiecie, często na OLX-ie działają takie grupy, właśnie napisz na WhatsAppie, on ci wysyła link, że do płatności jakiejś innej, coś tam, coś tam, no i to jakby znam, od razu takich ludzi kasuję i To jest dosyć proste do wyłapania, że to jest oszust. Ale tutaj, słuchajcie, facet wrzucił mi zdjęcia tej ramy, dużo więcej zdjęć niż było w ofercie. Ja go tam prosiłem, żeby, nie wiem, wysłał mi tutaj zbliżenie na główkę ramy, wysłał mi te zdjęcia, zadzwoniłem do niego, rozmawiałem z nim, opowiedział mi całą historię, że on jest teraz w Holandii, że tam nie ma czasu za bardzo, ale ma te fanty w Polsce, a tutaj w Holandii mu się trafiła cała WLK, on całe życie zbierał też części, składał, no to ja mówię, kurczę, ty, to tak jak ja. <laughs> Mega, mega, no wiarygodna historia i to gość, no nie to, że tylko wiadomości, że nie chce ten, tylko rozmawia. Później mi wysyłał jeszcze właśnie silnik do Indiana, tu jakaś stara BMK. Ja myślę, myślę, w końcu się zdecydowałem chyba na tą BMK, on mówi, nie, już słuchaj, już sprzedana. Więc to już bardziej mi podniosło, mówię, ty, no fanty się rozchodzą, <laughs> trzeba działać. No ja mówię, dobra, to ja tą ramę, mówię, tą ramę ja biorę, nie ma problemu, jak się umówimy, on mi tam opowiada, wraca tu z tego, on jest z Poznania, gdzieś tam będzie jechał, może przez Wrocław zajedzie, nie ma problemu, o tej godziny mi podał numeru i mówi, aha, i później było tak, że ja mówię, że może wyślę zaliczkę, on mówi, nie, zaliczki nie wysyłaj, nie ma problemu, my tutaj ludzie z branży, zaufanie i w ogóle. No to ja mówię, o kurczę, no to gość jest okej. Ale później jakiś tam właśnie chocki, klocki się okazało, że mówi, wyślij mi chociaż 500 zł, żebym tam było zaklepane, bo dużo ludzi pisze o tą ramę, a tu się wycofasz i... No i tak, ja w sumie też czasami wolę wziąć zaliczkę, jak coś sprzedaję, bo jednak faktycznie ci ludzie się wycofują, więc mówię, dobra, 5 stów ci wpłacę, zgodził się na te 5 stów, no i tyle, i czekam, nie? <laughs> Zadowolony, kiedy on przyjedzie, to było chyba jakoś w sierpniu 2001 roku. No i we wrześniu, ostatni kontakt chyba 8 września. 8 września ja tam na WhatsAppie do niego piszę, jak tam, jak tam, bo wcześniej już on miał być w Poznaniu, ale tu się bus zepsuł, tutaj praca, tu coś tam i ciągle to było takie dziwne. Później jeszcze mi napisał, to wyślij mi całość, ja tam przez kolegę to podam. Całe szczęście mu tego nie wysłałem. No i różne takie historie, ale ja mówię bezpośrednio, spotykamy się, nie ma problemu, spotkamy się na adres. Wysłał, jeżeli dane w ogóle do wpłaty mi wysłał właśnie, że z Poznaniem, imię, nazwisko, podesłał maila też imię i nazwisko. Ja go próbowałem jeszcze, bo zawsze też staram się zweryfikować taką osobę na Facebooku, jeżeli jest jakiś kontakt, można, jeżeli ktoś ma profil taki działający już ileś tam lat, ma znajomych, ma wpisy, no to jest szansa, że to jest wiarygodna osoba.
Drugą jeszcze rzeczą, teraz już jakby wiem, wcześniej też wiedziałem, ale dałem się ponieść emocjom, <laughs> jest sprawdzenie też, od kiedy ta osoba ma konto założone na OLX-ie. Jeżeli jest to jakaś świeżynka, no to jest podejrzenie, że to może być przypał i coś może być nie tak. No i słuchajcie, i gość się urwał kontakt. Ja stwierdziłem, że no pewnie zostałem oszukany, chociaż myślałem na początku, że może ma problemy z alkoholem, bo no różnie bywa, że ludzie czasami <laughs> znikają na jakiś okres czasu. No ale już się wkurzyłem, mówię, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. W sumie nieduża suma, ale no poczułem się taki, nie wiem, jak w związku zdradzony, nie? Bo tu jakieś takie do ludzi z tej branży weterańskiej jest jakieś takie zaufanie i cały czas miałem jakiś taki szacunek w ogóle do tych wszystkich osób, które tymi starymi motocyklami się zajmują. A tutaj wyszedł taki numer. I wpadłem na pomysł, słuchajcie, że napiszę ogłoszenie na OLX-ie właśnie z tą ramą i tam z innymi motocyklami, które były przez tego gościa wystawiane. I napisałem, że chyba szukam oszustów. Ja sobie sprawdzę jeszcze tutaj, bo wrzucę, oczywiście te zdjęcia wszystkie będą wrzucone tutaj, gdzieś się wam pewnie pojawiają. 13 września wrzuciłem na OLX ogłoszenie. Rama Harley WLA, silnik oszustwo z Holandii, NSU BMW. Dodałem takie ogłoszenie po to, żeby znaleźć potencjalne osoby poszkodowane, bo widziałem, że ta osoba wystawiała bardzo dużo rzeczy, właśnie stare silniki, ramy, motocykle w takich dosyć przystępnych, nie że przesadzone, że za jakieś tam <laughs> 1000 złotych, tylko bardzo prawdopodobne, więc ta osoba na pewno miała wiedzę, ile jest, o jaką wartość miała wiedzę, bo tam, nie wiem, dosyłała zdjęcia teoretycznie jakichś lepszych części, nie wiem, numerów, czy jakichś różnych innych rzeczy, więc teoretycznie myślałem, że miała dostęp też w ogóle do tych części fizycznie. Później się okazało jeszcze coś innego, ale to wam powiem później. <laughs> I po tym ogłoszeniu nastąpił wysyp osób poszkodowanych. Zaczęli do mnie dzwonić różni ludzie, że właśnie, nie wiem, kupili silnik do WL-ki, kupili silnik do Indiana, kupili jakąś tam BM-kę, powpłacali, nie wiem, po 1000, 2, 5, 10 tysięcy i numer ten sam, kontakt się urwał. <clears throat> Więc stworzona została już taka grupa, ja dałem też informację właśnie na Facebooku, na moich jakichś różnych kanałach z przestrogą jakby o tej osobie. No i temat się urwał, ten gość odpisywał później, chyba zmienił numer jeszcze z jakiegoś innego numeru, ja próbowałem umówić się, bo on chyba tam jakieś części do NSU sprzedawał. Próbowałem się umówić z telefonu, z innego numeru na odbiór osobisty, to oczywiście było nie ma problemu, odbiór jak najbardziej, o tej ja tu pracuję do 15, o 16 możemy się spotkać, przyjeżdżaj, ale zawsze tego dnia, kiedy już miało być, to zawsze mówił nie, zawsze coś wypadało, nie? Nie było możliwości.
Teoretycznie jest ok, można się umówić, ale jeżeli faktycznie chciałeś się spotkać, to nie było szans. I później była propozycja właśnie, żeby wpłaty, żeby coś tam, żeby jakieś te pieniążki wysłać, więc tutaj mega uważajcie na takie rzeczy i trzeba się jednak pilnować. No i dobra, sprawa dalej, już wiedziałem, że dużo osób jest poszkodowanych. I 27 września zgłosiłem się na komisariat policji, żeby zgłosić takie oszustwo. I myślałem, ja wcześniej jakby nie zgłaszałem takich rzeczy, bo zazwyczaj w sumie nie byłem nigdy oszukany. Ale tam osoby, z którymi rozmawiałem, często nie chciały, a bo będę musiał jeździć na sprawy, na rozprawy, inne rzeczy, więc teraz wam opowiem, jak ta cała historia wyglądała, że to nie jest taka ciężka rzecz i myślę, że warto zgłaszać takie rzeczy, nawet najdrobniejsze, żeby tych oszustów po prostu docisnąć, <laughs> bo to jest po prostu chamstwo i no nie fajna rzecz. Zresztą ta osoba, która tam właśnie mnie przysłuchiwała, to mówiła, że tacy oszuści teraz często działają, że właśnie wyłudzają kwoty na nieduże, nie wiem, 5, 10, 20 złotych, 1000 osób tak naciągną i tylko, nie wiem, powiedzmy 10 czy 20 osób będzie chciała dochodzić swoich spraw, a cała reszta to ci, którzy nie ten, to ta kasa jakby zostaje w ich portfelu i to czasami bardzo duże kwoty zostają. No i tyle. Zgłosiłem sprawę, no mówię, nie wiem, no mam nadzieję, że jakiś zostanie to. No w końcu facet podał numer konta, więc po tym numerze konta jakoś dojdą do tego, nie? Chociaż stwierdziłem, że nie wiem, pewnie by zostanie umorzone, ale spróbować trzeba. No i słuchajcie, 28 marca 2022 roku dostałem zawiadomienie z prokuratury rejonowej we Wrocławiu o przesłanie aktu oskarżenia wniosku. I tutaj tak, sekretariat prokuratury zawiadamia pana jako pokrzywdzonego, że w dniu dzisiejszym został przesłany do sądu, do Wydziału Karnego we Wrocławiu, a akt oskarżenia... Teraz się muszę spytać, czy mogę muszę spytać się mojego prawnika, czy mogę przeczytać nazwisko osoby, która została namierzona. Więc zaraz wracam do was. <laughs> No i już wracam do was. Niestety nie można upublicznić jakby tych danych, więc to jest Łukasz Z. Łukasz Z. Przedstawiał się, podawał się za Marka Gołębiewskiego z Poznania. I takie dane tam mi wysłał. No ale pewnie jakby chciał dalej oszukiwać, to te dane to każdemu mógł inne wysyłać. Jest tu informacja, że był w areszcie śledczym, więc pewnie wcześniej już miał jakieś za uszami inne przekręty, bo nie sądzę, że za 500 zł by od razu dostał rok odsiadki. A tutaj dostał właśnie wyrok, rok bezwzględnego więzienia i na poczet jakby dostał z zaliczenie będzie miał tego aresztu śledczego.
A tu się okazuje, że gość nie z Poznania, tylko z Płocka i to właśnie Łukasz Z. Łukasz Z. Myślałem, że słuchajcie, to są jego te części czy motocykle, ale tutaj kolega, który został naciągnięty chyba na CZ, jak dobrze pamiętam, tu wam pokażę zaraz obok, na zdjęciu, no to ten motocykl gdzieś tam wypłynął, że to był jakiegoś Czecha z jakiegoś filmu z YouTube'a, po prostu porobił sobie, powyciągał zdjęcia i sprzedawał, więc przypadkowe fanty. Musiał mieć tylko rozeznanie jakby na temat poszukiwanych rzeczy. <laughs> No nic, no może się czegoś nauczy. Mam nadzieję, że nie będą takie dalej rzeczy wypływały, chociaż pamiętam po tej sprawie później jakiś czas temu później było okazja, zdjęcie było Sokoła chyba 1000. Też tam chyba za 90 tysięcy ktoś wystawił. No i też był gość, że niby tutaj na Dolnym Śląsku był, że nie ma problemu, można przyjechać, można zobaczyć, ale że dużo osób jest zainteresowanych, nie wiem co się stało, bo wystawiłem, proszę pana, ofertę, a tu tyle ludzi dzwoni, ale jak pan wpłaci 1000 złotych, to ja panu przyblokuję to. <laughs> No i był ten sam temat, że no nie było możliwości jakby kontaktu, nie? Nie było możliwości. Niby była możliwość spotkania, podał adres, ale jak już się jechało do niego, to i pod tym adresem, który podał, to była po prostu, nic tam nie było, nie? Jakiś dom przypadkowy, więc uważajcie w takich nagłych wypadkach i okazjach, żeby się nie ponieść emocją, nie podniecić niezdrowo. Mam nadzieję, że ten przykład tutaj mój da do myślenia i też pamiętajcie, żeby to zgłaszać, bo jednak udało się, że została ta osoba namierzona, została ukarana, więc jest szansa, że coś tam do tej pustej makówki <laughs> coś dotrze. I jeszcze miałem wam powiedzieć, bo tak, ja dostałem zawiadomienie jakby, że mogę się zgłosić tam na sprawie, ale nie zgłosiłem się, bo całkiem w sumie o tym zapomniałem. I nie byłem ściągany ani właśnie po sądach, ani po przesłuchaniach, nic, tylko zawiadomienia właśnie o wszczęciu postępowania i już o wyroku, więc nie ma się co bać, że będziemy gdzieś tam targani, ciągani. <laughs> Także to fajnie zostało rozwiązane. Dobra, tymczasem borem lasem żegnam się. Za chwilę wam dogram tutaj materiał vlogowy. Jeżeli jesteście pierwszy raz na moim kanale, to zapraszam do zostawienia suba. Mam nadzieję, że się nie zawiedziecie. Zobaczcie na inne filmy właśnie z relacjami z bazarów motocyklowych, z różnych targów staroci, ze złomowisk, z jakichś domów kolekcjonerów, różnych fajnych miejscówek. Staram się wam codziennie jakieś porcje nowych filmików przygotowywać i właśnie po takim filmie jak teraz będzie za chwilę, znaczy tak teraz to dzisiaj w sumie był prawie cały vlog, ale zrobię sobie teraz małą przerwę na kawkę <laughs> i zaraz i reklamę mojego sklepu i zaraz wejdę, gdzie część vlogowa, tam trochę przemyśleń po wczorajszej premierze filmu właśnie ze złomowiska, co tam wczoraj się na czacie działo i no, takich kilka refleksji mam dla was. Trzymajcie się.
Po szybkiej reklamie zapraszam na vlog. Na koniec, słuchajcie, pozwolę sobie na reklamę mojego przecudnego, przeuroczego sklepiku motozloty.com. Jeżeli szukasz pomysłu na prezent, na podarek dla siebie, dla bliskiego, dla faceta, dla męża, dla chłopaka, dla dziadka, wujka, babci, stryjka, to idealnie trafiłeś. Wejdź na stronę motozloty.com i tam znajdziesz miliony pomysłów na prezenty, naszywki, wpinki, szyldy, blachy, no mamy tam tego całą masę. W opisie masz kod rabatowy, od 100 zł wysyłka bezpłatna. Miło mi będzie, jak trafisz do mnie. Hej! Witam, witam. Wróciłem po krótkiej przerwie reklamowej. <laughs> Także tutaj te rzeczy z tym wymiarem sądu, tak? Sąd nierychliwy, ale sprawiedliwy. <laughs> Słuchajcie, wczoraj na filmie, jak nie wiem, jak oglądaliście, a jak oglądacie moje filmy codziennie, no to widzieliście, że na czacie od wczoraj właśnie, czy od przedwczoraj włączyłem te możliwości wsparcia kanału. No i tam się działy rzeczy <laughs> niesamowite. Kolega Staszek tam przyszarżował, no powpłacał, nie wiem ile i tam, kurde, kilkaset dolarów poszło. To jest dla mnie w ogóle kosmos, bo takie te funkcje YouTube'owe to jest w ogóle coś dla mnie nowego. Nie wiedziałem nawet, że coś takiego można robić. Porozdawał tam memberów <laughs> wśród uczestników czata. Miałem, powiem wam, że dłuższy czas jakby taką właśnie zawiechę, bo już wcześniej mi przyszło to zaproszenie do tego programu, że mogę to włączyć na kanale, ale miałem jakieś takie rozterki, czy to właśnie nie będzie jakieś takie, nie wiem, podzielenie, czy coś w tym stylu. I dalej mam taki, no nie wiem, jak to wszystko nazwać. Bo z jednej strony jest to jakieś fajne dla mnie wsparcie i może z czasem to się tak rozwinie, że będę mógł właśnie zrezygnować z innych tutaj działalności w moich firmach, które prowadzę i ten czas poświęcić właśnie na filmowanie. No a z drugiej strony jakby to też nie jest dla mnie takie ważne, bo najważniejsze jest dla mnie ta zabawa, bo to mnie kręci, to robienie dla mnie, dla was filmów jest naprawdę dla mnie przyjemnością i mam takie doświadczenie ze swojego życia, że wszystkie rzeczy, które mi sprawiały przyjemność, właśnie nie wiem, czy zloty, czy tutaj ten mój sklep, i robiłem to z pasją, z zaangażowaniem i nie myślałem nigdy właśnie o pieniądzach, a myślałem o tym, żeby, nie wiem, przy zlotach szczególnie, żeby zrobić fajną imprezę, żeby ludzie się dobrze bawili, że to, co ja zawsze chciałem nie wiem, co mi przeszkadzało na zlotach, żeby wyciągnąć taką konsystencję, kompendium i jakoś te pieniądze przychodziły i teraz tak naprawdę żyję z pasji, bo mam właśnie ten sklep, organizuję imprezy, no robię naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo różnych rzeczy. Mam firmę, mam spółkę, jestem prezesem stowarzyszenia, udzielam się jeszcze w takich różnych zajęciach terapeutycznych i związanych z uzależnieniami. Tam też swój czas poświęcam bezpłatnie. I nie chciałbym, żeby to było odbierane, że tutaj, że ja robię tutaj coś właśnie dla pieniędzy, nie? A miałem jakieś takie przeświadczenie, mówię, kurde, nagle, nie wiem, tam ponad $500 wczoraj Stasiu wpłacił. A nie chcę, żeby jakieś było takiego podziału też, bo jest dużo was widzów takich od początku, prawda, od początku, od września tak naprawdę ja nadaję dopiero. Już tych ponad 11 tysięcy subskrypcji, chyba dzisiaj 11 100 zaangażowanych i zdaję sobie sprawę, że nie każdy też ma pieniądze, żeby tu wpłacać tam na co miesiąc 10 zł na kanał Marcina. <laughs> I jak najbardziej tego nie wymagam. To jest tak jakby dodatkowe, jeżeli komuś się podoba, to fajnie, ale nie jest to jakoś obligatoryjne. Fajna jest ta sprawa też, że właśnie ktoś, kto ma więcej pieniążków, tak jak tu Stasiu, multimilioner nasz z Nowego Jorku, <laughs> dobrodziej, że porozdawał na przykład te no, uczestnictwo w tym programie bezpłatnie. To jest bardzo fajne i szacun, Stasiu, za to dla ciebie. Ale jakby dla mnie ważne jest to, że oglądacie mnie, że komentujecie, że lajkujecie, że udostępniacie te moje filmy. To jest naprawdę coś, że serce rośnie, że jest tyle pozytywnych ludzi, że ta cała ekipa z zakrystii, która tutaj po filmie zostaje i zawsze się zagnieździ gdzieś jakimś w jednym albo w dwóch wątkach i tam tych komentarzy czasami jest, nie wiem, po 200 powiedzmy pod jednym komentarzem. Jest tam dużo śmiechu <laughs> i takich różnych głupot, niekoniecznie na temat, ale to myślę, że buduje tą społeczność i to jest bardzo ważne dla mnie, żebyśmy jakoś tak byli razem. Na pewno nie podzielę, nie chciałbym, żeby to sprawiło jakieś różne, nie wiem co tam. <laughs> I właśnie dziękuję właśnie tym wszystkim moim zakrystianom, tym, bo tutaj się takie utworzyła właśnie parafia <laughs> na wspólnej. <laughs> To jest coś, myślę, że niesamowitego i tutaj na tym kanale, jak obserwuję tam trochę kanałów, to nie widziałem czegoś takiego, a tutaj no, z wami jest naprawdę fajna zabawa. Myślę, że też z częścią osób właśnie tam rozmawiam, wiem, że jedziecie, wybieracie się na łebę, to jest super sprawa. Część tam osób właśnie będę potrzebował zatrudnić do pomocy w sklepie, czy do jakichś tam pomocy przy tam różnych jakichś bramkach, przejściach, bo nie wiem jeszcze, jak ten zlot w tym roku będzie wyglądał. Też mam tutaj dużo pracy z tym i różnych tam rzeczy. <laughs> Staram się, będę się starał wam cały czas w tych częściach vlogowych opowiadać, co tutaj się dzieje, bo dzisiaj już prawdopodobnie wszystkie zespoły też popodpisuję umowy, jak mi się uda, bo powiedzmy mam zaklepkane, dogadane, <clears throat> ale te umowy fizycznie wszystkie podpisać, dograć, no to też jest roboty sporo i ja jestem takim trochę pracocholikiem, jak mnie coś, szczególnie jak się coś lubi, tak, to wtedy nie ma tych granic i to jest bardzo niebezpieczne ten pracoholizm, bo się pracuje, no nie wiem, tak jak robię filmy, skończy się premiera, oglądam z wami, jestem na czacie i później do 23, 24 jeszcze siedzę i montuję te filmy, żeby na kolejny dzień coś tam było. Albo właśnie, nie wiem, teraz ta łódź mnie trochę dojechała, <laughs> ale myślę, że będzie, nie wiem, może jutro się uda odpalić. Jutro się może odpalić premierę, a w niedzielę może jakiś live, też chcę jakąś nagrodę właśnie na live zrobimy, jakieś losowanie. No, coś tam będzie fajnego. Dobra, nagadałem się. Nie wiem, czy wszystko, muszę zaraz sobie może odtworzyć, zobaczyć, czy wam wszystko powiedziałem. W każdym bądź razie jeszcze raz wam ślicznie dziękuję za to, że właśnie tutaj wspieracie mnie. Niekoniecznie finansowy, bo to jakby nie, ja nie oczekuję też, żeby każdy tutaj będzie wpłacał. Jak ktoś ma za dużo kasy, nie wie co robić, to zachęcam do udziału, ale to nie jest jakby priorytet. Priorytetem jest to i najważniejszą dla mnie sprawą jest to, że tutaj komentujecie te filmy, że właśnie jest ta interakcja. To jest bardzo fajne i to mnie cieszy najbardziej w tym wszystkim. <laughs> Dobra, uciekam. Trzymajcie się. Do zobaczenia na dole w komentarzach, bo wczoraj właśnie też tego mi brakowało, nie? Że tam przelecieliśmy, część przeszła na ten live, na inny kanał i już tak później tak wróciłem gdzieś za pół godziny i tak jakoś smutno się zrobiło, że taka cisza, tam tylko 70 komentarzy pod filmem. Ja mówię, ło, <laughs> zakrystia gdzieś ten, nie było tych <laughs> rekolekcji, czy tam rorat. <laughs> Także dzisiaj mam nadzieję, że zostaniecie tutaj na dole i sobie tam popiszemy w tych komentarzach. Dobra, trzymajcie się. Pa, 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 pa. Hej. Dobra. <laughs> To jeszcze raz ja. Jeszcze się jak zwykle zdziwiliście na pewno. <laughs> Nie byłbym sobą, jakbym sobie jeszcze nie wrócił, ale czasami tak właśnie, że coś wpada i trzeba coś dograć. Dzisiaj tutaj do jednego z was ktoś mnie tu prosił, żeby... O, tu łysy już ma, ogląda. Taki dzwonek Triumfa został sprzedany za 220 zł.
Także fajnie, że tu ciągle coś tam się dzieje. Ruch w interesie, że się nie zasypie gratami. To, żeśmy tą lampkę karbidowa została zidentyfikowana. Bardzo dużo osób z was pisało o tej lampce. I dzisiaj ktoś też ma... Nie, to ty masz chyba łysy tam komuś podrzucić. Ktoś mieszka koło łysego, się okazuje, jakiś sąsiad. Za stówkę taka lampeczka. Dostałem propozycję nie do odrzucenia. Skorzystam jeszcze <laughs> z tego, że jestem na antenie. Nie wiem, czy pamiętacie te książki, mam takie albumy przedwojenne, samochody i motocykle, najpiękniejsze fotografie Tomasza Szczerbickiego. Te książki są tutaj u mnie w sklepie cały czas. Wykupiłem cały nakład, bo to już była końcówka nakładu, więc wykupiłem cały nakład tych książek i jeszcze trochę ich zostało. Fajne na prezent dla samego siebie. <laughs> O. Proszę, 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 jakie tutaj można maszyny zobaczyć. Nie jest dużo tych zdjęć fajnych. Fajna, twarda oprawa. 49,90 chyba. Taka książeczka kosztuje. Mam też, słuchajcie, takie siodełko. To jest jakieś rowerowe, stare siodełko. Ze skórą. Skóra w stanie idealnym, można powiedzieć. Do starego rowerka, bo tak jak tutaj <clears throat> chcę, to jakby chcę się tego pozbyć. Kupiłem to przypadkowo. O, tutaj są naszywki. Ktoś mnie pytał o naszywki Hondy. Więc trochę trzeba te naszywki gdzieś damy tutaj.
Ale...
I tam, aha, bo naszywka jeszcze tego Jacka Danielsa i tam ktoś chciał Polskę kupić, bo zobaczył, o, tutaj mam Easy Rider.
No ja ci wysłałem ten zestaw.
Tak? Wysłałeś mi? Aha, no dobra.
Zrobiłem tak, wysłałem ci. Wyślij.
Wyślę. Tutaj też ten rowerek miele. A on ma tutaj takie, kurcze, amory jeszcze lepsze. To jakiś przedwojenny rowerek. Jest do sprzedania. Jakby ktoś tam zaproponował półtora koła, ale się wycofał. Ale jest cały czas jakaś oferta zamiany może, wymiany, przemiany. <laughs> No i to siodełko. Jak macie ochotę, jakiś też przedwojenny rowerek. Tam na tym złomie były takie same... O, tutaj jest jakiś znaczek. Zobaczcie sobie. Jakiś taki znaczek i tam są jakieś pieczątki na tej skórze. I tutaj, słuchajcie, mam tą skrzyneczkę. A zobaczcie, jaki do tego, do jakiegoś bobera, chopera można zrobić zbiorniczek ekstra fachurancki do jakiegoś projektu. Ale ten cały zestaw tych części będzie prawdopodobnie na live. Zrobimy sobie licytację. Balako. Zrobimy licytację tego zestawu. Jakieś różne tu są rzeczy. O, to jest chyba też rowerowe. Dobra, to to wyjmę, bo to jeszcze może ktoś do rowerka będzie chciał. Czy w sumie to też jest silnik rowerowy? Dobra, to niech to wszystko będzie już. Wszystko, cały zestaw, tu jakiś tłok jest.
Taki silniczek. To będzie startowało od 300 zł i zobaczymy, co tam na live'ie, co tam się będzie działo. Jeszcze zrobimy też pewnie jakąś licytację. Znaczy, no to mówiłem licytację czy losowanie? Licytację. <laughs> Ale losowanie też zrobimy. Też będą pewnie jakieś nagrody, bo już dawno nic nie było. Jutro prawdopodobnie na tym filmie z Łodzi też będzie jakaś fajna nagroda do wygrania. Coś tam fajnego tam. Pomyślę, wymyślę. Dobra. Trzymajcie się. O, czarne kciuki. <laughs> Na razie. Do zobaczyska. Na koniec, słuchajcie, pozwolę sobie na reklamę mojego przecudnego, przeuroczego sklepiku motozloty.com. Jeżeli szukasz pomysłu na prezent, na podarek dla siebie, dla bliskiego, dla faceta, dla męża, dla chłopaka, dla dziadka, wujka, babci, stryjka, to idealnie trafiłeś. Wejdź na stronę motozloty.com i tam znajdziesz miliony pomysłów na prezenty, naszywki, wpinki, szyldy, blachy, no mamy tam tego całą masę. W opisie masz kod rabatowy, od 100 zł wysyłka bezpłatna. Miło mi będzie, jak trafisz do mnie. Hej!